Odnosimy się do Norwida, zawołujemy słowackim. Mickiewicz codzienna potrawa. Zachodzę w głowę, jak głodny wśród bogactw Midas. Czyżbyśmy byli upadkiem i bronić się własnym słowem nie mieli ni sił, ni prawa? Czyżbyśmy byli upadkiem i bronić się własnym słowem nie mieli ni sił, ni prawa?
Zbliża się czerwiec, a czerwiec to czaty zamkowe na zamku w Bolkowie. Czego możemy się spodziewać w tym roku?
W tym roku to już dziewiąta edycja. Zaplanowaliśmy koncerty czterech artystów. Będzie to Leszek Wójtowicz, który na co dzień związany jest z Piwnicą pod Baranami, trio łódzko-chojnowskie, którego nie trzeba przedstawiać kaczmarofilom. Zagra też dla nas Roman Konograj, który przyjeżdża do nas specjalnie z Rosji, oraz duet Bardziej, który jest taki dolnośląskim zespołem, tutaj lokalnie koncertuje.
Czyli można powiedzieć górna półka. A jak górna półka, to również Michał. Michał, które to twoje czaty?
E, musiałbym policzyć, ale przyjeżdżam, przyjeżdżam już od jakiegoś czasu. E, od kiedy w zasadzie, od kiedy bywam tu we Wrocławiu w kręgach salonowych i od kiedy terminy mi jednocześnie pasowały, to od kiedy przybyłem na czaty pierwszy raz, to już nie, nie opuściłem ża- żadnych. Raz mi się zdarzało występować, e, to było naprawdę fajne doświadczenie móc na zamku zagrać, usłyszeć dźwięki swojej gitary, swojego głosu odbijające się w murach zamku. Ale będąc nieartystycznie, jako pomoc przy organizacji i tak dalej, to też jest niesamowite doświadczenie.
Ale żeby posłuchać poezji Jacka Kaczmarskiego, wcale nie trzeba czekać do czerwca. We Wrocławiu jest takie magiczne miejsce, gdzie odbywają się regularne spotkania. Zgadza się?
To magiczne miejsce to Stary Klasztor, przynajmniej od pewnego momentu historii salonu. Kiedyś spotykaliśmy się w klubie muzycznym Weekend, od lat już wielu na scenie Starego Klasztoru. Wrocławski Salon Jacka Kaczmarskiego, inicjatywa, z której czaty poniekąd wyrosły, ponieważ właśnie na tych koncertach salonowych wszyscy się poznawaliśmy, spotykaliśmy się po raz pierwszy, a łączyła nas właśnie jakaś, no, nazwijmy to miłość wręcz do, do twórczości największego polskiego barda. No i po latach to jakoś wyewoluowało w postaci inicjatywy Michała Szczypka, który no, dzięki jakby swojej pasji też, którą na salonie mógł podsycać, no, któregoś razu właśnie wymyślił czaty zamkowe. Oczywiście zyskał naszą wielką tutaj pomoc i, i, no i tak to, jak Klaudia wspomniała, dziewiąty, dziewiąty raz spotkamy się w tym roku w murach klasztoru, czyli taka, można powiedzieć, terenowa edycja wrocławskiego salonu Jacka Kaczmarskiego na zamku w Bolkowie.
Salon otwarty dla wszystkich, czy to tylko elitarne spotkania?
No, na pewno jest to jakaś niszowa publiczność, która, która szuka no, jednak innych doznań niż, niż no, to, co się dzieje wokół. Mówię o tym, o tej takiej popsieczce, którą no, medialnie jesteśmy bombardowani. Więc no, w tym sensie no, myślę, że naszą publiczność i wykonawców można uznać za elitarnych, ale oczywiście nie w tym sensie jakiejś nieskromności, ale, ale, ale w sensie właśnie tej niszowości. Natomiast no, otwarty jest dla wszystkich, wstęp jest wolny z reguły na koncerty salonowe, zresztą na czaty, na czaty również. W związku z tym no, no, no może przyjść każdy i wielu z takich, którzy przyszli, że tak powiem, przypadkowo, z nami zostało. Są takie przypadki.
I grono się powiększa, coraz więcej mi- miłośników. Klaudia, kiedy się spotykamy w Bolkowie?
Spotykamy się dwudziestego drugiego czerwca, koncert, koncerty rozpoczynają się o dziewiętnastej. Tuż po koncertach, to jest mniej więcej w godzinach dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, przechodzimy nad ognisko, gdzie już razem z artystami cała widownia może razem śpiewać, grać, więc zapraszamy, zabierajcie gitary, śpiewniki, no i widzimy się na zamku.
Zyskowna spółka handlu z Rosją, wzięta za narodową zdradę, artyście z Włoch o głosie zdartym, salon pod nogi, zachwyt ściele. Rzeckiemu śni się Bonaparte, Wokulski kocha Izabelę. Rzeckiemu śni się Bonaparte, Wokulski kocha Izabelę. Prosty kolejarz nie chce pojąć, że można z życiem chcieć się rozstać. Figurki w oknie sklepu stoją, sklep zmienia pana, a świat postać. W powietrze wylatuje zamek, stając się marzeń rozpadliną. Rzecki umiera weteranem, Wokulski znika pod ruiną. Rzecki umiera weteranem, Wokulski znika pod ruiną.